Dziś skupimy się na bardzo ważnym aspekcie Twojej podróży do odzyskania równowagi i spokoju ducha, na pozwoleniu sobie na smutek i nauczeniu się, jak radzić sobie z tym ciężkim, ale absolutnie ludzkim uczuciem. Chcę, abyś wiedziała, że każde słowo, które tu usłyszysz, jest wypowiedziane z głębokim zrozumieniem i współczuciem dla tego, przez co przechodzisz. Kiedy stajemy w obliczu rozstania, nasze serce zostaje zalane falą smutku. To naturalna reakcja na stratę, uczucie, które nie pozwala nam zapomnieć o tym, co było. Często w społeczeństwie panuje przekonanie, że powinniśmy szybko przejść do porządku dziennego i nie okazywać słabości. Ale dziś chcę Ci powiedzieć, że smutek nie jest słabością. To znak, że potrafisz kochać, że potrafisz troszczyć się, że jesteś człowiekiem pełnym uczuć. Pierwszy krok, zaakceptuj smutek jako część procesu gojenia. Akceptacja nie oznacza rezygnacji czy poddania się. To uświadomienie sobie, że smutek jest naturalną częścią procesu leczenia emocjonalnych ran. Pozwól sobie na chwilę zwolnienia i poczuj swoje uczucia. Nie oceniaj ich, nie próbuj ich wypierać. Są twoje, są częścią ciebie i mają prawo być przeżywane. Drugi krok, wyrażaj swoje emocje. Wyrażanie emocji może przybierać różne formy. Niektóre z nas potrzebują rozmowy z bliską osobą, inne wyleją swoje żale na kartkę papieru. Pisz, maluj, śpiewaj, cokolwiek sprawia, że czujesz ulgę. Nie zamykaj w sobie bólu, bo to tak, jakbyś trzymała w ręku gorący węgiel, licząc, że to on spłonie, a nie twoja dłoń. Trzeci krok, stwórz przestrzeń dla smutku. Znajdź miejsce, w którym możesz być sama ze swoimi myślami i uczuciami. Może to być ulubiony kąt domu, ławka w parku, brzeg rzeki. Miejsc, gdzie możesz poczuć się bezpiecznie z własnym smutkiem, jest wiele. Nawet jeśli to będzie tylko kilka minut dziennie, pozwól sobie na bycie w tej przestrzeni, pozwól sobie na smutek bez pośpiechu. Czwarty krok, ustal rytuały. Rytuały mogą pomóc Ci przejść przez proces żałoby. To może być wieczorne zapalenie świeczki, poranna medytacja czy wieczór z ulubioną książką. Coś, co pomoże Ci zatrzymać się na chwilę i skupić na własnych potrzebach. Piąty krok, ćwicz samotwórczość. Samotwórczość to tworzenie przestrzeni dla siebie i przez siebie. To znalezienie aktywności, która pozwala Ci rozwinąć skrzydła pomimo smutku. Może to być nauka nowego języka, pisanie dziennika lub uprawianie sportu. W trudnych chwilach znajdź coś, co doda Ci sił i pokaże, że życie to także nowe możliwości. Szósty krok, szukaj wsparcia w otoczeniu. Nie musisz przechodzić przez to wszystko sama. Wsparcie przyjaciół, rodziny, a może nawet grupy wsparcia lub profesjonalnego terapeuty, może być kluczowe w procesie odbudowy po rozstaniu.
Ludzie, którzy cię otaczają, często chcą pomóc, pozwól im. Pamiętaj, że smutek, choć przytłaczający, nie definiuje całego twojego życia, to tylko jedna z wielu emocji, które tworzą twoje bogate wnętrze. Ucz się od niego, pozwól mu być, ale nie pozwól, aby zabrał ci przyszłość.